Stary mechanik z ponad pięćdziesięcioletnim doświadczeniem powiedział mi kiedyś coś, czego nigdy nie zapomniałem. Większość samochodów nie umiera ze starości, tylko zostaje nieświadomie zamordowana przez swoich właścicieli. I uwierz mi, nie przesadzał. Większość pojazdów nie osiąga nawet stu tysięcy kilometrów, ponieważ ich właściciele w kółko powtarzają nawyki, które wydają się nieszkodliwe, ale są prawdziwymi wyrokami śmierci. Mój zaś przekroczył już osiemset tysięcy kilometrów. I to nie dlatego, że jest niezniszczalny, tylko dlatego, że zmieniłem piętnaście bardzo konkretnych rzeczy. Dzisiaj zdradzę Ci te nawyki, a uprzedzam, że ostatnie trzy z tej listy absolutnie Cię zaskoczą, bo to detale, które prawie nikt nie robi, ale które robią różnicę między skazanym na zagładę samochodem a tym nieśmiertelnym. Numer piętnaście. Wymiana oleju znacznie wcześniej niż zaleca instrukcja. Jeśli kiedykolwiek słuchałeś instrukcji producenta dotyczącej wymiany oleju, to już zaczynałeś z przysłowiową lewą nogą. Salonom i markom nie zależy na tym, żeby twój samochód przejechał osiemset tysięcy kilometrów. Chcą tylko, żeby przetrwał pierwsze sto tysięcy, które są objęte gwarancją, a później, jeśli się zepsuje, tym lepiej dla nich, bo znów wydasz pieniądze. Dlatego zalecane przez nich interwały są absurdalnie długie – dziesięć, dwanaście, a nawet piętnaście tysięcy kilometrów między wymianami. Nikt ci nie mówi, że w rzeczywistych warunkach olej degraduje się znacznie wcześniej. Krótkie przejazdy, miejski ruch, zimne rozruchy – to wszystko sprawia, że olej szybko traci swoje właściwości. Rozbierałem silniki, które trzymały się tych interwałów co do joty, a to, co znajdowałem w środku, wyglądało jak przypalona łazania. Warstwy czarnego szlamu przyklejone w każdym zakamarku, oznaczone tłoki i zapchane kanały. Zasadą, która mnie uratowała, była prosta. Co trzy tysiące mil, około cztery tysiące osiemset kilometrów, jeśli używałem oleju mineralnego, albo co pięć do siedmiu tysięcy, osiem tysięcy do jedenastu tysięcy dwieście kilometrów, jeśli był syntetyczny. Czy to droższe? Tak, ale to typowa inwestycja, która zapobiega katastrofie. Wydajesz teraz sto osiemdziesiąt złotych, a oszczędzasz osiemnaście tysięcy na późniejszym remoncie. Tak po prostu. To była pierwsza wielka lekcja, jakiej się nauczyłem. Nigdy nie wiesz, że marka chce tego, co najlepsze dla twojego samochodu, ona chce tego, co najlepsze dla jej kieszeni. Numer czternaście. Unikanie rozgrzewania silnika na biegu jałowym. Przez lata wierzyłem, że pozostawienie włączonego silnika na dziesięć minut przed wyjazdem to właściwy sposób dbania o niego. I na pewno ty też tak robiłeś. Ale rzeczywistość jest taka, że ten nawyk to jedna z najgorszych rzeczy, jakie możesz zrobić silnikowi. Wiesz, co się dzieje, gdy zostawiasz go tak, stojącego, ryczącego na zimno. Benzyna, która się nie spala, zaczyna spływać po ściankach cylindrów, zabierając ze sobą film olejowy, który powinien je chronić. To tak, jakbyś przeciągał mokrym papierem ściernym po najdelikatniejszych częściach silnika. Widziałem silniki z zaledwie sześćdziesięcioma tysiącami kilometrów zniszczone przez ten zwyczaj.
Rozrzedzony olej, porysowane ścianki i utracona kompresja. A najgorsze jest to, że wielu myśli, że w ten sposób dba o samochód. Prawda jest taka, że silnik nagrzewa się znacznie szybciej. Jeśli go uruchomisz, poczekasz trzydzieści sekund i pojedziesz spokojnie przez pierwsze dwa kilometry. Wtedy naprawdę osiąga idealną temperaturę. Zmieniłem ten nawyk lata temu i to było jak polisa na życie dla mojego silnika. Dzisiaj mówię Ci bez wahania. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód przekroczył dwieście tysięcy, przestań marnować czas na biegu jałowym. Spokojna jazda od samego początku to to, co naprawdę go chroni. Numer trzynaście. Nigdy nie dolewać paliwa po cyknięciu pistoletu. Na pewno choć raz pomyślałeś, że dosłanie parę razy pistoletu po cyknięciu da Ci więcej paliwa za te same pieniądze. Ja też tak myślałem. Ale odkryłem, że ten mały gest to trucizna dla układu emisji spalin samochodu. Zbiornik potrzebuje wolnej przestrzeni, aby opary mogły krążyć do układu E W A P, który odpowiada za ich przetworzenie i utrzymanie pod kontrolą. Kiedy uparcie dolewasz po cyknięciu, tak naprawdę wpychasz paliwo w postaci ciekłej do układu zaprojektowanego tylko dla oparów. Rezultat? Kałuże benzyny w wężach, zatopione czujniki i słynny filtr z węglem aktywnym całkowicie zniszczony. Widziałem rachunki od tysiąca dwustu do nawet czterech tysięcy złotych tylko za wymianę tego podzespołu i to wszystko przez nawyk niepuszczania pistoletu na czas. Odkąd się tego nauczyłem, nigdy więcej nie próbowałem oszukiwać dystrybutora. Jeśli pistolet mówi już, to znaczy już. Uwierz mi, nawet pół litra ekstra nie rekompensuje możliwości zrujnowania czujników, które kosztują fortunę. Ten mały nawyk zaoszczędził mi setki, a mojemu samochodowi pewnie odebrał lata stresu. Numer dwanaście. Regularna wymiana płynu skrzyni biegów. To kolejny wielki mit, który zabija samochody przedwcześnie. Wielu uważa, że płyn w skrzyni biegów jest wieczny, bo nie sprawdzasz go tak jak oleju. I oczywiście, skoro nadal jest czerwony i nie śmierdzi, myślą, że wszystko jest w porządku. Nic bardziej mylnego. Skrzynia biegów jest pełna sprzęgieł i kół zębatych, które z czasem uwalniają drobne cząsteczki. Te cząsteczki gromadzą się w płynie, zamieniając go w rodzaj płynnego papieru ściernego, który zużywa każdy komponent. Ale najbardziej zdradliwe jest to, że nie zauważasz tego, aż będzie za późno. W dniu, kiedy zaczyna się ślizgać, nie ma już powrotu. To naprawa za osiemnaście do nawet trzydziestu tysięcy złotych. Moja zasada była prosta. Co sześćdziesiąt tysięcy mil, około dziewięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów lub sześć lat, wymiana płynu. A w hybrydach maksymalnie dziewięćdziesiąt tysięcy, sto czterdzieści cztery tysiące kilometrów.
Zawsze używając oleju zalecanego przez producenta, żadnych wynalazków. Nauczyłem się tego, widząc skrzynie biegów, które wyglądały jak nowe po setkach tysięcy kilometrów, tylko dlatego, że nigdy nie odmówiono im tego utrzymania. Uwierz mi, ten jeden nawyk zadecydował o tym, że nadal jeżdżę moim samochodem z osiemsetoma tysiącami kilometrów, zamiast oglądać, jak ląduje na złomie dekadę temu. Numer jedenaście. Hamowanie z wyprzedzeniem i inteligencją. Ten punkt wydaje się zdroworozsądkowy, ale niesamowite, ilu kierowców go ignoruje. Ciągłe, ostre hamowanie nie tylko zużywa klocki, ale także deformuje tarcze, męczy płyn hamulcowy i nagrzewa cały układ do absurdalnych temperatur. Każdy niepotrzebny hamulec to jak wsadzanie twoich hamulców do piekarnika. Widziałem powyginane tarcze i skrystalizowane klocki w samochodach z mniej niż dwudziestoma tysiącami kilometrów. Wszystko dlatego, że ich właściciele jeździli, jakby każdy sygnalizator świetlny był linią mety. Nawyk, który przyjąłem, był prosty. Wcześniej zdjąć nogę z gazu i pozwolić samochodowi toczyć się. Ta technika toczenia sprawia, że hamulce włączają się tylko wtedy, gdy jest to naprawdę konieczne, a jednocześnie zmniejsza zużycie paliwa. Kiedy nauczyłem się też używać hamowania silnikiem na długich zjazdach, moje tarcze i klocki zaczęły wytrzymywać dwa razy dłużej. A jeśli kiedykolwiek przyjdzie je wymienić, żadnych tanich części. Widziałem uniwersalne klocki, które wytrzymują połowę i piszczą jak stado mew. Koniec końców, tanie wychodzi drogo. Wcześniejsza wymiana oleju, unikanie rozgrzewania na jałowym biegu, zaprzestanie przelewania baku, utrzymywanie świeżego płynu w skrzyni biegów i rozsądne hamowanie to rutyny, które każdy może wykonać, ale prawie nikt ich nie przestrzega. I co ciekawe, każdy z nich wydaje się małym, nieistotnym detalem, ale razem są powodem, dla którego nadal jeżdżę samochodem z ponad ośmiuset tysiącami kilometrów i z chęcią do dorzucania kolejnych. Numer dziesięć. Terminowa wymiana i kontrola płynu chłodzącego. Większość ludzi uważa, że płyn chłodzący sprawdza się tylko wtedy, gdy samochód zaczyna się nagrzewać lub gdy widzi parę wydobywającą się spod maski. Nic bardziej mylnego. Płyn chłodzący to jeden z tych cichych płynów, które robią dla twojego silnika więcej, niż myślisz, a kiedy go zaniedbasz, kara jest zazwyczaj brutalna. Nowoczesne silniki są prawie wszystkie z aluminium, materiału lżejszego, ale który nie wybacza niedbalstwa. W temperaturze dwieście trzydzieści stopni Celsjusza głowica cylindrów z aluminium osie jak masło. A co się dzieje potem, jak myślisz? Przepalona uszczelka pod głowicą, przegrzany silnik i rachunek, który może łatwo przekroczyć piętnaście tysięcy złotych. Płyn chłodzący nie jest wieczny. Z czasem ulega degradacji, traci dodatki antykorozyjne i przestaje chronić układ. Co więcej, mieszanie różnych typów, zielony, czerwony, żółty, to jak gra w rosyjską ruletkę twoim samochodem. Widziałem chłodnice zamienione w galaretkę, bo ktoś postanowił zmieszać to, co miał pod ręką.
Mój nawyk był zawsze ten sam. Co trzy do pięciu lat, pełna wymiana z dokładnie tym płynem, który zaleca producent. Żadnych improwizacji. I zapewniam Cię, ten mały gest nie tylko utrzymywał mój silnik w chłodzie w środku lata, ale także zapobiegał zjedzeniu wnętrz chłodnicy lub pomp wody przez rdzeń. Samochód, który przegrzeje się choć raz, może zostać skazany na całe życie, a to luksus, na który nigdy nie byłem gotów zapłacić. Numer dziewięć. Nieignorowanie dziwnych dźwięków. Jeśli jest coś, co doprowadza mnie do rozpaczy, to widok, jak wiele osób podgłaśnia radio, aby zagłuszyć dźwięki swojego samochodu. To idealny przepis na skończenie na ławecie. Każdy dźwięk to wiadomość, ostrzeżenie, które, jeśli nauczysz się go słuchać, może zaoszczędzić ci tysięcy złotych. Gwizd przy uruchamianiu może być paskiem, który zaraz pęknie. Stukanie przy skręcaniu może być półosiami na krawędzi pęknięcia. Ciągły warkot może wskazywać, że łożysko umiera. Ignorowanie tych wskazówek to jak zatykanie uszu, podczas gdy twój samochód krzyczy o pomoc. Pewien klient raz zignorował prosty tik-tik dochodzący z jego silnika. Myślał, że to drobiazg. Okazało się, że miał tak niski poziom oleju, że popychacze hydrauliczne pracowały na sucho. Rezultat: otwarty silnik, przepalone części i osiem tysięcy złotych za naprawę. Nauczyłem się, że każdy dźwięk należy zbadać. Nie chodzi o wpadek w panikę, ale o zwracanie uwagi. Czy słychać to przy uruchamianiu? Tylko na zimno. Przy skręcaniu. Ta informacja może oznaczać różnicę między wymianą paska za sto osiemdziesiąt złotych a całym silnikiem. Dlatego, kiedy mój samochód osiągnął czterysta tysięcy kilometrów, nadal brzmiał solidnie, bez dziwnych dźwięków. I uwierz mi, w tym wieku każdy niezałatwiony detal to wyrok śmierci. Numer osiem. Niemaltretowanie sprzęgła. Jeśli masz samochód z manualną skrzynią biegów, ten nawyk to kwestia życia lub śmierci. Opieranie stopy na pedale sprzęgła może wydawać się wygodne, ale to nawyk, który zamienia skrzynię biegów w popiół znacznie przed czasem. Sprzęgło jest zaprojektowane do pracy tylko podczas zmiany biegów. Za każdym razem, gdy opierasz na nim stopę, nawet z minimalnym naciskiem, zużywasz tarczę. A to zużycie się kumuluje. Znam samochody, które w zaledwie czterdziestu tysiącach kilometrów już potrzebowały nowego sprzęgła, ponieważ ich właściciele nie potrafili odsunąć stopy. Rachunek za sprzęgło zwykle oscyluje wokół pięciu do nawet siedmiu tysięcy złotych. A najgorsze jest to, że często to nie wina samochodu, tylko kierowcy. Zawsze robiłem to samo. Noga z pedału, gdy nie zmieniam biegów. Na światłach luz i hamulec ręczny.
Na wzniesieniach hamulec ręczny, a nie wciśnięte do połowy sprzęgło. Ten nawyk pozwolił mi przejechać ponad trzysta tysięcy kilometrów z tym samym sprzęgłem, podczas gdy inni wymieniali je dwa czy trzy razy na tym samym dystansie. Wydaje się nieistotnym detalem, ale to nawyk, który może zaoszczędzić Ci tysięcy. Numer siedem. Utrzymywanie zawsze co najmniej ćwierć baku paliwa. Ile razy widziałeś kogoś jeżdżącego z igłą przy rezerwie, myśląc, że to trik na oszczędzanie paliwa? Ten nawyk to najszybsza droga do zabicia pompy paliwa. Pompa znajduje się wewnątrz zbiornika i chłodzi się samym paliwem. Gdy poziom jest zbyt niski, zaczyna zasysać gorące powietrze i osady z dna. To nie tylko przegrzewa i spala pompę, ale także wciąga brud do wtryskiwaczy. Wymieniałem pompy z zaledwie osiemdziesięcioma tysiącami kilometrów tylko dlatego, że ich właściciele jeździli nonko na rezerwie. I uwierz mi, to nie tania naprawa. Łatwo dwa i pół tysiąca złotych, plus kłopot pozostania na lodzie. Zawsze trzymałem się zasady. Nigdy nie pozwalać, by bak spadł poniżej ćwiartki. W ten sposób pompa zawsze pracuje chłodzona, filtr wytrzymuje dłużej, a samochód nigdy nie zostaje bez paliwa w krytycznym momencie. Może brzmieć przesadnie, ale ta prosta czynność uratowała mnie przed wieloma niepotrzebnymi naprawami. Numer sześć. Wymiana świec zapłonowych z wyprzedzeniem i używanie jakości O M. Wielu uważa, że świece zapłonowe trwają wiecznie, zwłaszcza że producenci sprzedają słynne świece stutysięczne. Ale ta liczba to pułapka. Tak, mogą osiągnąć ten dystans w idealnych warunkach, ale w rzeczywistym świecie, z zimnymi rozruchami, ciężkim ruchem i paliwami o wątpliwej jakości, świece cierpią znacznie wcześniej. Nauczyłem się je sprawdzać po sześćdziesięciu tysiącach kilometrów i wymieniać, nie czekając na ich awarię. Zużyte świece powodują przepalenia, zwiększają zużycie paliwa, uszkadzają katalizatory, a w skrajnych przypadkach mogą nawet przebić tłoki. Wszystko to, by zaoszczędzić kilka złotych na terminowej wymianie. Najważniejsze, nigdy nie używać tanich podróbek. Zawsze marki jakościowe, takie jak N G K, Denso lub oryginalne fabrycznie. Pewnego razu widziałem zrujnowany silnik, ponieważ w tanim warsztacie założono świece słabej jakości. Początkowa oszczędność wyniosła dziewięćdziesiąt złotych. Ostateczny koszt naprawy przekroczył osiem tysięcy. Ten nawyk terminowej wymiany świec był jak danie silnikowi świeżego powietrza. Każdy rozruch był czysty. Każde przyspieszenie reagowało tak, jak powinno. I ta konsekwencja była kluczową częścią tego, że mój samochód przekroczył osiemset tysięcy kilometrów. Numer pięć. Terminowa kontrola i wymiana podpór silnika. Większość ludzi uważa, że podpory silnika to części wieczne, które nigdy nie potrzebują uwagi. I tu właśnie tkwi błąd, który zabija mnóstwo samochodów. Podpory nie tylko utrzymują silnik na miejscu, ale także absorbują wibracje i chronią nadwozie przed wewnętrznymi wstrząsami. Kiedy się zepsują lub zużyją, silnik zaczyna tańczyć w komorze silnika, jakby był na heavy metalowej imprezie.
Na początku wydaje się to tylko niewygodną wibracją na kierownicy lub lekkim stukaniem przy uruchamianiu. Ale tak naprawdę cały zespół, skrzynia biegów, układ wydechowy, chłodnice zaczyna otrzymywać wstrząsy, których nie powinien. Widziałem pęknięte układy wydechowe, popękane chłodnice i rozregulowane skrzynie biegów z powodu podpór silnika, których nikt nie pofatygował się wymienić. Pewnego razu przywieziono mi samochód z silnikiem niemal opartym na nadwoziu, ponieważ główna podporą była w strzępach. Właściciel powiedział, myślałem, że to normalne, że tak wibruje, jest stary. A ja tylko pomyślałem, normalne będzie, że skończysz z rachunkiem na osiem tysięcy złotych. Wymiana podpory kosztuje kilkaset złotych, ale ignorowanie jej może pomnożyć wydatek dziesięciokrotnie. Oto klucz. Co jakiś czas trzeba zrobić to, co nazywam testem szarpnięcia. Z wciśniętym hamulcem włączasz bieg pierwszy lub D i dajesz mały, krótki gazowa. Jeśli silnik porusza się bardziej, niż powinien, ta podporą już nie spełnia swojej funkcji. Tanie to sprawdzić, a jeszcze taniej naprawić, jeśli zrobisz to na czas. Bo jeśli poczekasz, twój samochód zamienia się w grzechotkę. Numer cztery. Mycie i zabezpieczanie podwozia i spodu samochodu. Wielu uwielbia myć karoserię, aż się błyszczy, woskować i zostawiać jak lustro. Ale jeśli chodzi o spód, wydaje się, że myślą, iż nikt go nie widzi, więc o nim zapominają. I tu właśnie tkwi pułapka. To, czego nie widać, ostatecznie zabija samochód. Rdza to cichy zabójca. Nie ostrzega, nie hałasuje, a kiedy ją zauważysz, jest już za późno. Jeden sezon dróg posypywanych solą zimą może rozpocząć proces korozji, który nigdy się nie zatrzyma. Podnosiłem samochody na podnośniku, które na zewnątrz wyglądały jak klejnoty, ale pod spodem miały elementy zawieszenia tak zardzewiałe, że wyglądały jak sucharki. Niektórzy wydają pieniądze na drogie odświeżacze powietrza, aby ich samochód ładnie pachniał, podczas gdy pod spodem nadwozie gnije jak zapomniana ryba w lodówce. Mój nawyk był jasny. Przynajmniej raz w miesiącu zimą mycie spodu pod ciśnieniem. A jeśli mieszkasz na obszarach o dużej wilgotności lub opadach, co dwa tygodnie. Dodatkowo, raz w roku stosowanie środków ochronnych przeciw korozji. To minimalna inwestycja, która dosłownie przedłuża życie samochodu o dekady. Mój, z ośmiuset tysiącami kilometrów, nadal jest solidny od spodu. Tymczasem widziałem samochody z mniej niż stu tysiącami skazane na złom, ponieważ nadwozie było już nie do odratowania. Nie z powodu usterki mechanicznej, ale z zaniedbania i rdzy. Numer trzy. Nieakceptowanie pilnych napraw bez weryfikacji. Ten nawyk nie ma tak wiele wspólnego z samochodem, co z podejściem do warsztatów. Jednym z powodów, dla których tak wiele samochodów umiera przedwcześnie, jest to, że ich właściciele wydają pieniądze na niepotrzebne naprawy, ignorując te prawdziwe. Przytrafiło ci się to.
Jedziesz wymienić olej i wyjeżdżasz z listą pilnych napraw, która obejmuje czyszczenie układu wtryskowego, wymianę tajemniczych płynów i wymianę części, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś. Prawda jest taka, że wiele salonów szkoli swoich doradców, aby sprzedawali ci naprawy jak sprzedawcy ubezpieczeń, strachem. Pamiętam klienta, który przyszedł zmartwiony, ponieważ powiedziano mu, że jego samochód pilnie potrzebuje płukania skrzyni biegów za osiemnaście tysięcy złotych. Samochód miał zaledwie dwadzieścia tysięcy kilometrów. Wyjaśniłem mu, że ta rekomendacja była jak powiedzenie dziecku, że potrzebuje przeszczepu serca po bieganiu na przerwie. Nawyk, który przyjąłem, był prosty. Nigdy nie akceptować kosztorysu bez drugiej opinii. Jeśli warsztat mówił, że coś jest nie tak, prosiłem o dowody lub zdjęcia. A jeśli nalegali, szedłem do innego, niezależnego warsztatu. Ta prosta, zdrowa nieufność uratowała mnie przed wydaniem tysięcy na bezużyteczne naprawy. Kiedy doradca mówi mi, że twój samochód może zawieść w każdej chwili, jeśli nie wymienisz tego natychmiast, zwykle odpowiadam, podobnie jak twoje małżeństwo, ale też ci za to nie zapłacę. To nigdy nie zawodzi. Mina, jaką robią, jest bezcenna. Numer dwa. Utrzymywanie czystych i zabezpieczonych zacisków akumulatora. Ten nawyk wydaje się tak podstawowy, że wiele osób nawet go nie rozważa. Ale zdziwiłbyś się, ile samochodów jest holowanych z powodu problemów elektrycznych, które były tak naprawdę winą skorodowanych zacisków akumulatora. Biały siarczan gromadzący się na zaciskach działa jak izolator. Stopniowo uniemożliwia prawidłowy przepływ prądu i zmusza alternator do pracy na podwójnych obrotach, aby naładować akumulator. Rezultat: martwy akumulator, usmażony alternator i nieudane rozruchy. Wszystko przez niepoświęcenie pięciu minut na proste czyszczenie. Nieraz widziałem klientów gotowych zapłacić cztery tysiące złotych za nowy rozrusznik, kiedy jedyne, co było potrzebne, to wyczyszczenie zacisku drucianą szczotką i odrobiną sody oczyszczonej. Taka jest różnica między znajomością nawyku a byciem ofiarą ignorancji. Moją praktyką było sprawdzanie zacisków co trzy lub cztery miesiące, czyszczenie ich, jeśli były zabrudzone, i nakładanie smaru dielektrycznego, aby zapobiec dalszej korozji. To minimalny, wręcz śmieszny gest, ale zapewnia, że prąd płynie tak, jak powinien. I uwierz mi, nowoczesne samochody, pełne czujników i modułów elektronicznych, bardziej niż kiedykolwiek zależą od doskonałego systemu elektrycznego. Mój, nawet z ośmiuset tysiącami kilometrów, uruchamia się każdego ranka jak nowy. A duża część tej zasługi należy się uwadze poświęconej temu detalowi, który większość pomija. Numer jeden. Zawsze używanie hamulca ręcznego podczas parkowania. Oto najbardziej niedoceniany nawyk ze wszystkich, a także ten, który wygenerował najwięcej rachunków w warsztatach. Większość myśli, że włożenie dźwigni w P wystarczy. Ale nie wiedzą, że ta magiczna litera nie blokuje magicznie kół, tylko mały metalowy języczek wewnątrz skrzyni biegów zwany zapadką parkowania.
A kiedy parkujesz na wzniesieniu bez użycia hamulca ręcznego, cały ciężar samochodu spoczywa na tym biednym kawałku metalu. Widziałem zniszczone skrzynie biegów przez ten prosty błąd. Naprawy za dwanaście tysięcy złotych, bo ktoś uwierzył, że hamulec ręczny jest opcjonalny. A najbardziej ironiczne jest to, że nawyk, który temu zapobiega, nie kosztuje absolutnie nic. Tylko pociągnięcie dźwigni lub naciśnięcie przycisku. Zawsze to robię. Pod górkę, z górki, a nawet na płaskim terenie. Najpierw hamulec ręczny, potem wrzucam P. To jest sekwencja, która ratuje skrzynię biegów. Tak po prostu. Kiedy ktoś mówi mi, że nie używa hamulca ręcznego, ponieważ ufa skrzyni biegów, odpowiadam, że mógłby też użyć spinacza do trzymania bramy garażowej, ale nie przyszłoby mi to do głowy. Rezultat jest ten sam. Katastrofa czekająca, by się wydarzyć. A teraz powiedz mi, który z tych nawyków już stosowałeś, a który zaskoczył cię najbardziej? Zostaw to w komentarzach, subskrybuj i daj lajka, ponieważ tutaj zawsze dzielimy się sekretami, których warsztaty nie chcą, żebyś wiedział. Twój samochód i twoja kieszeń ci za to podziękują. Ta i buzunarul tau i vormulumi.